Festiwal zorganizowaliśmy na 2 dni, 9 oraz 10 października. Także zachęcamy Suwalczan, którzy nie wiedzą, co ze sobą zrobić w sobotę bądź w niedzielę. Jest masa atrakcji przygotowana dla dzieci, dla dorosłych. Jutro w niedzielę od godziny 10 będzie również wypiekany na prawdziwym ogniu sękacz, który po wykonaniu zostanie rozdany do degustacji wszystkim, którzy pojawią się na festiwalu. W trakcie festiwalu odbywają się przeróżne konkursy, testy z wiedzy ekologicznej i na uczestników czeka naprawdę duża ilość prezentów, nagród, nagród również pocieszenia dla tych, którzy nie wiedzą, ale chcą się dowiedzieć. Są też wystawcy, są jaćwingowie, są też państwo od miodu, którzy mogą pokazać, jak pszczoły zachowują się w ulu. Także jest naprawdę dużo atrakcyjnych rzeczy do zobaczenia.
Jako organizator, czy mógłby Pan podać nam cel tego festiwalu, co będziecie tutaj prezentować, jakich się spodziewacie gości, jakie będą poruszane tematy?
Celem festiwalu jest edukacja społeczeństwa w Polsce, ale też i tutaj naszego lokalnego. Festiwal Eko Wizja odbywa się pod hasłem przewodnim Myślimy globalnie, ale działamy lokalnie. Dlatego zaprosiliśmy Suwalczan, aby mieli okazję zobaczyć firmy, które zajmują się tematyką ekologii oraz wystawców, którzy produkują swoje wyroby z produktów naturalnych, czasami z recyklingu. Idea jest taka, aby edukować oraz zachęcać do działań proekologicznych i tutaj mają szansę zobaczyć, jak można to robić i jakie to przyniesie skutki nam na teraz, a także na przyszłość. Podczas festiwalu będą odbywały się również prelekcje. Osoby zajmujące się działaniami ekologicznymi opowiadają o swojej tematyce, w których to oni już dziedzinach działają, między innymi o programie Czyste Powietrze bądź ideach firm, które na przykład produkują produkty z recyklingu w zasadzie zero waste oraz innych, które sami wytwarzają i powstają nowe technologie.
Prezentuje Bank BNP Paribas, a mianowicie oddział w Suwałkach Banku BNP Paribas. Jesteśmy oddziałem w Suwałkach, więc wszystkie pobliskie miejscowości tak naprawdę od Sejny, Augustów, Puńsk, tutaj do Olecka, jak najbardziej klientów obsługujemy. Jeżeli chodzi o produkty, tak, między innymi produkty kredytowe na termomodernizację i na kredyty powiązane z finansowaniem przez czyste powietrze. Wspomagamy klientów w termomodernizacji budynków. Bardzo ścisło współpracujemy z projektem Czyste Powietrze. Preferencyjnie udzielamy kredytów też na różnego rodzaju finansowania ekologicznych przedsięwzięć, nie tylko poprzez budowę, ale również poprzez ekologiczne samochody, no, wiele różnych rzeczy. Tak więc bardzo miło nam jest tutaj gościć i jesteśmy szczyceni, że możemy tutaj być.
Jako firma Kram chcemy uświadomić ludzi, że materiały budowlane, które można zastosować, można stosować dobrej jakości, czyli docieplając dom odpowiednim materiałem, odpowiedniej jakości, możemy zmniejszyć zużycie ciepła, które potrzebne jest nam do grzania domu. Jako alternatywę dla pieca tradycyjnego możemy zastosować pompy ciepła.
Jesteśmy tutaj dzisiaj, by promować ekologiczne rozwiązania dla Twojego domu, biura i firmy. Oferujemy ogrzewanie na podczerwień, które jest najnowocześniejszą technologią stosowaną w budownictwie. Dzięki temu razem możemy chronić czyste powietrze.
Zajmujemy się na co dzień poprawą zdrowia. Zarówno osobom, które już mają problemy ze zdrowiem, nawet w ciężkich przypadkach, jak i osobom, które mają delikatne dolegliwości w codziennym życiu lub po prostu chcą podnieść poziom swojej energii, swoje samopoczucie. Wszystkie cele związane ze zdrowiem, poprawą zdrowia można u nas z naszą pomocą zrealizować. Także zapraszamy serdecznie poznać naszą ofertę, naszych specjalistów i możliwości profesjonalnej profilaktyki zdrowia stosowanej w codziennym życiu. To, co jest ważne, to świat się zmienia. Skład wartości odżywczych w pożywieniu, witamin, minerałów, korzystnych substancji jest coraz mniejszy z biegiem lat, natomiast stężenie substancji dla nas niekorzystnych jest coraz większe, czego dowodzą najnowsze badania naukowe. I to jest jeden z problemów, które można rozwiązać u nas w naszym biurze. Zarówno poprawa wartości odżywczych w organizmie, czy na przykład praca z zakwaszeniem w organizmie, które się pojawia u coraz większej ilości osób w każdym wieku. A jak rozwiążemy problem z zakwaszeniem, nasze zdrowie stanowczo się poprawia. Także te oraz wiele, wiele innych problemów można rozwiązać u nas, celów w zakresie poprawy zdrowia również można osiągnąć razem z nami. Zapraszam.
Zapraszam również do nas na badania oraz na konsultacje poprawy zdrowia. Mieścimy się na Dmowskiego 2 w Suwałkach.
W zakresie badań w naszym Biurze Profilaktyki Zdrowia REA w tym momencie oferujemy trzy rodzaje badań. Badanie opierające się o rezonans, który pokazuje podstawowe wartości, analizę składu ciała organizmu, analizę żywej kropli krwi oraz zaawansowane nowoczesne urządzenie Metatron Hunter, które diagnozuje skład organizmu aż do poziomu DNA. Oferujemy również konsultacje, które dzięki działaniom spółdzielni socjalnej są możliwe bezpłatnie jako wsparcie i pomoc, które można u nas uzyskać.